Szanowni Państwo, jestem zaszczycona, że możemy wspólnie świętować stulecie powrotu Bydgoszczy do Polski. Bardzo serdecznie dziękuję, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie. Jestem przekonana, że przed nami mnóstwo wspaniałych emocji. Witam Państwa bardzo serdecznie. Mówiono o tym, że Bydgoszcz została zerwana z kajdanów. Mówiono o tym, że Bydgoszcz jest domem, który powinien być gościnny, otwarty i tolerancyjny. Bydgoszcz, którą obserwujemy dzisiaj, Bydgoszcz z licznymi sukcesami, Bydgoszcz, która tak dynamicznie się rozwija, jest dowodem na to, że tym wyzwaniom przez ostatnie 100 lat razem wspólnie sprostaliśmy.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo przyjęliście nasze zaproszenie. Zaproszenie na galę. Galę szczególną, galę, która tak naprawdę w historii miasta zdarza się tylko jeden raz. W tym przypadku stulecie. Choć świętujemy stulecie, tak naprawdę Bydgoszcz nie była polska przez 148 lat, od pierwszych rozbiorów. To jest około 6 pokoleń. 6 pokoleń czekało na ten moment, czekało, aby się radować. Tak naprawdę od państwa zależy, kto chce się czuć bydgoszczaninem, bo nie trzeba się tu urodzić, aby nim się czuć. To właśnie poczucie więzi z miastem decyduje o tym, czy chcemy czuć się bydgoszczanami. To jest wielkie nasze i wyzwanie, i zobowiązanie wspólnie dbać o nasz wspólny dom.
Bydgoszcz jest najważniejszym, największym miastem naszego regionu. Jest to miasto, które współtworzy dzisiaj nie tylko przeszłość, ale i przyszłość naszego województwa. Państwa gościnność, Państwa otwarcie i zaangażowanie wróży nam pozytywną, radosną, dobrą przyszłość całego województwa kujawsko-pomorskiego.
Takim najbardziej istotnym wspólnym mianownikiem naszych działań to jest po prostu drugi człowiek, to jest służba drugiemu człowiekowi. Wzbudzanie w nim radości, jakiegoś poczucia wspólnoty, przybliżanie go do piękna, do dobra. Myślę, że to jest niezwykle ważne, by te nasze poczynania zawodowe i nie tylko oczywiście, ukierunkowane były właśnie na drugiego człowieka i na odkrywanie w nim tego, co najcenniejsze, bo tak naprawdę to pianistą, muzykiem, aktorem, prezydentem się bywa, a człowiekiem się jest.